Dziś opowiem Wam o działalności i dziwnej śmierci Stepana Bandery z rąk rosyjskiego K G B. Zapraszam. Gdy trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku okazało się, że Wehrmacht idzie na Lwów, Bandera razem z towarzyszami ogłosił tam niepodległość Ukrainy. A symboliczna manifestacja końca państwowości, którą w oczach banderowców miała być faszystowska. Naziści jednak nie wyrazili poparcia. Już w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego Bandera zostaje aresztowany przez Gestapo za samowolne proklamowanie państwa. Spędził kolejne trzy lata w obozie Sachsenhausen, gdy na okupowanej Ukrainie jego zwolennicy tworzyli ukraińską armię powstańczą U P A. W jej szeregach doszło do zbrodni wołyńskiej, zorganizowanej eksterminacji Polaków, w której w wyniku tych działań zamordowano około stu tysięcy osób. I tu warto chwilę się zatrzymać. Bandera to nie bohater, tylko zwykły zbrodniarz odpowiedzialny za masowe mordy Polaków. Bandera i jego zwolennicy z U P A nie walczyli o wolność, lecz o Ukrainę bez Polaków, realizując swój cel za pomocą siekier, pił, wideł, pochodni. Nie mogę tutaj zostawić całego swojego komentarza na ten temat. Jednak film w pełnej wersji znajduje się na naszym profilu w serwisie Patronite, czyli w w w kropka patronite łamane na Alan Paczuszka Historie. Tam zapraszam Was na całość. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku front przesuwał się dramatycznie. Armia Czerwona zbliżała się do Lwowa. Wehrmacht cofał się w panice. Niemcy już coraz bardziej zdesperowani szukali sojuszników wszędzie, gdzie tylko się dało. Wówczas przypomnieli sobie o więźniu numer siedemset dwadzieścia jeden z Sachsenhausen, Stepanie Banderze. Wypuszczono go wówczas z nadzieją, że jego nazwisko i wpływy pozwolą wzniecić antyradzieckie powstanie na tyłach frontu. Jednak Bandera już wtedy nie miał realnej siły. Jego struktury były rozproszone. U P A działała na własną rękę, a wielu jego dawnych towarzyszy nie chciało już słuchać wodza za krat. Mimo to Bandera próbował. Nawiązywał kontakty z Niemcami, ale i z zachodnimi wywiadami. Wierzył, że po wojnie Ukraina dostanie swoją szansę jak Polska, Węgry czy Czechy. Nie wiedział jeszcze, że zostanie wymazana z mapy Europy na kolejne pół wieku, a on sam stanie się jedynie żywym celem dla K G B.
Po wojnie Stepan Bandera zniknął z radaru wielkich mocarstw, ale nie na długo. Ukrywał się w zachodnich Niemczech, przyjmując tożsamość Stefana Popiela. Typowe nazwisko o słowiańskim brzmieniu, które nie rzucało się w oczy wśród tysięcy powojennych uchodźców i przesiedleńców. Osiedlił się w Monachium, centrum emigracji ukraińskiej i zarazem europejskim zagłębiu zimnowojennych intryg. W jego otoczeniu roiło się od działaczy O U N, sympatyków, szpiegów, podwójnych agentów i obserwatorów zachodnich wywiadów. Amerykanie szybko zidentyfikowali, że Bandera nie jest typowym uchodźcą. C I A śledziła jego ruchy, mając świadomość jego skrajnie nacjonalistycznej przeszłości i kontaktów z Niemcami podczas wojny. Bandera wielokrotnie próbował otrzymać wizę do U S A, lecz spotkał się z odmową. Uznawano go za osobę zbyt nieprzewidywalną i ideologicznie niekompatybilną z interesem demokratycznym. Jego nazwisko pojawiało się w wewnętrznych raportach C I A jako potencjalne źródło problemów dla amerykańskiej polityki w Europie Środkowo-Wschodniej. Zdecydowanie bardziej otwarci byli Niemcy zachodni. B N D, nowo utworzony wywiad R F N, widział w Banderze cennego sojusznika do działań wymierzonych w Z S R R. Bandera znał bowiem struktury sowieckie od podszewki, miał siatkę kontaktów na terytorium Ukrainy i był gotów współpracować pod warunkiem zachowania niezależności O U N. czternastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, na dzień przed swoją śmiercią, Bandera odbywa spotkanie z agentami B N D w Monachium. Według niektórych źródeł był to kluczowy moment. Przedstawiał nowe plany intensyfikacji działań na wschodzie i domagał się większych zasobów. Nie wszystkim jednak w zachodnio-niemieckich służbach to odpowiadało. Bandera był traktowany jak niewygodny partner, który grał tylko na własne konto. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku Bandera miał zatwierdzić misję przerzutu kilku agentów O U N na terytorium zachodniej Ukrainy w celu zdobycia informacji o rozmieszczeniu wojsk sowieckich i stanie ruchu oporu. Brytyjczycy jednak szybko uznali, że ukraińska emigracja nie daje się kontrolować. Jak napisano w jednym z raportów, Bandera jest profesjonalnym działaczem podziemia z przeszłością terrorysty, którego motywacji nie sposób jednoznacznie określić. Co ciekawe, nawet C I A, która przez wiele lat prowadziła projekt Aerodynamic, czyli tajną operację wspierania ukraińskich emigracyjnych ruchów niepodległościowych, nigdy nie obdarzyła Banderę pełnym zaufaniem. Raporty C I A mówiły jasno: Bandera nie ma nad sobą nikogo. Kieruje się ideologią, nie logiką polityki. Może doprowadzić do totalnego chaosu.
Jednocześnie jednak Amerykanie mieli świadomość, że Związek Radziecki intensywnie zabiegał o jego wydanie. Przez całą dekadę po wojnie Moskwa przesyłała noty dyplomatyczne do aliantów, domagając się ekstradycji bandyty odpowiedzialnego za ludobójstwo i kolaborację z Hitlerem. Jednak U S A trzymające kontrolę nad amerykańską strefą okupacyjną w Niemczech nigdy na to nie przystały. Jak ujął to pewien agent C I A w nieoficjalnej rozmowie: nie wydajesz kogoś, kto zna twojego największego wroga od środka, choćby nawet był diabłem. Bandera poruszał się więc po cienkiej linie. Wiedział, że jest celem. W ostatnich miesiącach życia unikał publicznych wystąpień. Często zmieniał trasy spacerów i adresy noclegów. Jego najbliżsi współpracownicy sugerowali, że nosił przy sobie kapsułkę z trucizną na wypadek porwania. piętnastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, w zwykłe jesienne popołudnie w Monachium, sercu ukraińskiej emigracji, dokonał się zamach, który wstrząsnął nie tylko środowiskiem narodowców, ale całą zimnowojenną Europą. Był to dzień jak każdy inny. Bandera mieszkał w kamienicy blisko centrum miasta. Pogoda była typowa dla monachijskiego października. Szarówka, lekka mgła, wilgoć w powietrzu. Niewielkie mieszkanie na drugim piętrze było doskonale zabezpieczone. Bandera wiedział, że jest celem. Od lat dostawał anonimowe groźby, a znajomi mówili, że zawsze nosił przy sobie fiolkę z trucizną na wypadek porwania. Nazywał to tabletką wolności. Jednak tym razem nie miał szans sięgnąć po cokolwiek. Tego dnia w Monachium był już ktoś inny. Cichy, niewidoczny, zabójczo skuteczny. Agent radzieckiego K G B Bogdan Staszyński. Urodzony we Lwowie, świetnie mówiący po niemiecku, przeszkolony w Moskwie, bezbłędny w konspiracji. Zgodnie z instrukcjami otrzymanymi na Łubiance miał wyeliminować cel metodą czystą, bez śladów. Broń, jakiej używał, nie wyglądała na klasyczny pistolet. Było to urządzenie przypominające inhalator bądź duży długopis, skonstruowane specjalnie przez laboratoria K G B. We wnętrzu znajdowała się ampułka z ciekłym cyjanowodorem pod ciśnieniem, zabezpieczona igłą i tłoczkiem. Po naciśnięciu przycisku tłok przebijał ampułkę i wypuszczał mikroskopijny strumień gazu w kierunku twarzy ofiary. To ta sama substancja, która była używana przez nazistów w komorach gazowych Auschwitz jako cyklon B.
Wystarczył jeden szybki wydech w twarz, tak jakby ktoś kichnął lub ziewnął, i ofiara była zatruta. Gaz działał przez błony śluzowe i drogi oddechowe. Nie pozostawiał śladów zewnętrznych, a jego wykrycie było w latach pięćdziesiątych bardzo, bardzo trudne. Działał błyskawicznie. Bandera zbladł, osunął się i nie miał nawet czasu się bronić, relacjonował później sam zabójca Bogdan Staszyński podczas procesu w R F N w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Ofiara umiera w ciągu jednej do dwóch minut, zazwyczaj z objawami niewydolności serca i niedotlenieniem mózgu. Staszyński śledził Banderę od tygodni. Wiedział, kiedy wychodzi po zakupy, kiedy pije herbatę, kiedy jest sam. piętnastego października około trzynastej wszedł za nim do kamienicy, trzymając się blisko drzwi. W kieszeni płaszcza miał narzędzie śmierci zawinięte w gazetę. Kiedy Bandera zamykał drzwi, Staszyński podszedł od tyłu i wcisnął dyskretnie spust. Wydobył się ledwie słyszalny syk. Jeden krótki haust cyjanowodoru. To wystarczyło. Bandera odwrócił się gwałtownie, jakby coś poczuł. Jego twarz stężała. Krople potu pojawiły się na czole. Złapał się za klatkę piersiową i po chwili osunął na podłogę. W ciągu dwóch, trzech minut przestał oddychać. Morderca już wtedy zniknął. Nie zostawił odcisków palców, nie zostawił zapachu, nie zostawił pocisku. Nawet świadków nie było. Ciało Bandery znalazła żona kilka godzin później. Sekcja zwłok początkowo nie wykazała niczego niezwykłego. Nie było ran, nie było śladów przemocy. Dopiero wnikliwe badania toksykologiczne wykazały obecność cyjanowodoru, jednej z najtrudniejszych do wykrycia trucizn. Policja w Monachium była zdezorientowana. Czy to był zamach, samobójstwo, a może po prostu naturalna śmierć? W ukraińskich środowiskach emigracyjnych zapanował chaos. Zwolennicy Bandery byli przekonani, że to K G B. Pojawiły się plotki, że zamach zlecił sam Chruszczow, który w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym miał powiedzieć: Bandera? Niech zgnije w ziemi, albo go tam poślemy. Ale przez dwa lata nikt niczego nie wiedział na pewno. Zaskakujący przełom przyszedł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Bohdan Staszyński, morderca, który zabił Lewa Reberta, ukraińskiego emigranta politycznego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym, a dwa lata później Banderę, złamał się po śmierci własnego dziecka. Przebywając na placówce K G B w Berlinie Wschodnim, zdecydował się uciec na zachód. Zabrał żonę i przedostał się do Berlina Zachodniego, gdzie oddał się w ręce C I A.
To, co opowiedział, brzmiało jak scenariusz filmowy. Przyznał się do dwóch politycznych zabójstw. Opisał metody szkoleniowe K G B, pokazał broń, przekazał nazwiska przełożonych. Ujawnił, że K G B miało całą komórkę likwidacyjną, której jedynym celem było eliminowanie wrogów reżimu na Zachodzie. Świat oszalał. Media pisały o cyjanowym pistolecie Stalina. Proces Staszyńskiego w Niemczech Zachodnich w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku był prawdziwą sensacją. Relacjonowany przez dziennikarzy z całej Europy, odsłonił skalę sowieckich działań w Europie Zachodniej. Staszyński zeznawał chłodno, rzeczowo. Opisywał, jak przeszkolono go do zadania specjalnego, jak kazano mu obserwować ofiary, jak eksperymentował z dawkami cyjanku na psach. Niemiecki sąd nie miał wątpliwości co do winy. Jednak zamiast kary śmierci Staszyński dostał zaledwie osiem lat więzienia. Dlaczego? Bo uznano go za narzędzie, a nie za inicjatora. Za człowieka zmanipulowanego przez aparat państwowy, którego sumienie ostatecznie zwyciężyło. Wyszedł na wolność już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Zmieniono mu tożsamość, przeniesiono do innego kraju. Istnieją teorie, że wrócił do Z S R R. Inni twierdzą, że żył w Ameryce Południowej jako duch. Zanim jego przeciwnicy wpisali imię Bandery na czarną listę zbrodniarzy, musiały minąć dekady. Dziś Stepan Bandera pozostaje postacią skrajnie kontrowersyjną. Dla części Ukraińców jest męczennikiem i narodowym bohaterem. Młodzież na marszach pamięci niesie jego portrety i hasła. Dla Polaków i Rosjan to przede wszystkim symbol banderyzmu i etnicznego terroru. W dwa tysiące dziesiątym roku decyzją prezydenta Juszczenki o uznaniu Bandery za bohatera Ukrainy wywołała silne protesty w Polsce i ostatecznie została uchylona. Dla nas Bandera na zawsze pozostanie jedynie koszmarem przeszłości związanej z masowymi mordami Polaków. I jeżeli ktoś próbuje z tym polemizować, to może jednak warto, by mocniej zagłębił się w historię. Na pochybel tym, którzy kiedyś nas mordowali, a dziś chcą to chwalić i wspominać jako dobrą kartę. Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca. Liczę na wasze komentarze i udostępnianie tego odcinka, jak i innych rzeczy, które dla was robimy. Każde wasze wsparcie, czy to na Patronite, czy na Buy Coffee, czy poprzez samego YouTube'a, czy nawet to, że to wyświetlacie i komentujecie albo udostępniacie dalej, jest dla nas ogromną pomocą, bo chcemy to robić dalej i coraz więcej. Dziękuję wam za dziś i do zobaczenia.